Jestem fotografem dzikiej przyrody. To zawód wymagający cierpliwości, spokoju i umiejętności stania się kolejnym cichym, nieciekawym elementem krajobrazu. Spędziłem całe tygodnie w całkowitej samotności w odległych zakątkach lasów państwowych, a moimi jedynymi towarzyszami były szumy wiatru i cierpliwe kliknięcia migawki aparatu. Czekałem 14 godzin w ciasnej kryjówce nieruchomo, tylko po to, aby przez 3 sekundy zobaczyć skrytą kunę leśną. W ten sposób czerpię radość z samotności i kocham głęboką, głuchą ciszę dzikiej przyrody. Zawsze uważałem, że to miejsce, w którym czuję się najbardziej sobą. Przynajmniej tak było kiedyś. Teraz cisza jest dla mnie najbardziej przerażającą rzeczą, ponieważ nigdy nie jest naprawdę cicha. A samotność jest kłamstwem, ponieważ nigdy, przenigdy nie jestem naprawdę sam. Wszystko zaczęło się 3 miesiące temu. Pracowałem nad długoterminowym projektem w ogromnym, słabo zaludnionym lesie państwowym. To miejsce przypominało pierwotną puszczę, pełną starych daglezji, które górowały nad okolicą niczym wieże katedry, a ich wierzchołki ginęły w wiecznej mgle. Moim celem było sfotografowanie nieuchwytnego lisa rudego z kaskad, pięknego, ale niezwykle płochliwego zwierzęcia. Przez pierwsze kilka tygodni wszystko przebiegało jak zwykle. Wstawałem przed świtem, wędrowałem kilometry w głąb lasu, rozkładałem sprzęt i czekałem, aż las ujawni swoje sekrety. Pewnego wieczoru udało mi się zrobić zdjęcie, o którym marzyłem. Wspaniały samiec lisa, którego futro miało kolor gasnącego ognia, zatrzymał się na skąpanej w słońcu polanie, przechylając głowę i nasłuchując. Światło było idealne, a kompozycja niesamowita. Zrobiłem kilkanaście zdjęć, a moje serce wypełniło się czystą, ekstatyczną radością, którą znają tylko fotografowie. Tej nocy, po powrocie do bazy, z niecierpliwością załadowałem zdjęcia na laptopa. Przewijałem je i oto było. Idealne ujęcie. Lis był idealnie ostry, a jego oczy były bystre i inteligentne. Tło stanowiło piękne, miękkie bokeh w kolorze zielonym i złotym. Było idealne. Za wyjątkiem smugi. W prawym górnym rogu kadru widniała dziwna, pionowa smuga białego światła. Była nieostra, tylko artefakt, ale irytująca. Wyglądała jak flara obiektywu, ale słońce było za mną, więc to nie miało sensu. Sprawdziłem pozostałe zdjęcia. Była tam, w dokładnie tym samym miejscu, na każdym z nich. Uporczywa, widmowa smuga na skądinąd idealnym zdjęciu.
Westchnąłem, uznając to za dziwne wewnętrzne odbicie w moim obiektywie i postanowiłem dokładnie wyczyścić cały sprzęt. Tydzień później fotografowałem stado łosi nad rzeką o świcie. Znów był to idealny poranek. Mgła unosiła się nad wodą, a wielkie zwierzęta rysowały się na tle wschodzącego światła. Była to pierwotna, piękna scena. Zrobiłem setki zdjęć. Kiedy później je przeglądałem, plama nadal tam tkwiła. Inna lokalizacja, inna pora dnia, inny obiektyw, ale ta sama pionowa, nieostra smuga białego światła zawsze w górnej części kadru. Teraz byłem więcej niż zirytowany. Miałem wręcz obsesję. Pomyślałem, że to stały problem techniczny. Coś, co muszę rozwiązać. Czy to było zadrapanie na matrycy aparatu? Wada mechanizmu migawki? Spędziłem 2 pełne dni na rozwiązywaniu problemów, przeprowadzaniu diagnostyki, robieniu zdjęć testowych na pustych powierzchniach. Nic nie znalazłem. Mój sprzęt był, według wszystkich znaków na niebie i ziemi, w idealnym stanie. Jedynym sposobem na rozwiązanie tego problemu było odtworzenie warunków. Wróciłem na polanę, gdzie fotografowałem lisa. Ustawiłem aparat na statywie w dokładnie tym samym miejscu o tej samej porze dnia. Skadrowałem ujęcie identycznie, a potem czekałem. Moim celem było zobaczyć tą dziwną flarę w wizjerze przed zrobieniem zdjęcia. Siedziałem tam godzinami, nieruchomy jak kamień, z okiem przyklejonym do aparatu. Słońce oświetlało polanę. Delikatny wiatr szeleścił liśćmi. W lesie panowała cisza. Ale wraz z upływem popołudnia zaczęło pojawiać się nowe uczucie. Niewielki, pierwotny szum niepokoju. Było to uczucie bycia obserwowanym. To uczucie znane każdemu dzikiemu stworzeniu. Mrowienie na karku. Nagła, zimna świadomość, że nie jesteś już tylko obserwatorem, ale także obserwowanym. Powoli, ostrożnie przeskanowałem wzrokiem linię drzew. Szukałem błysku oka, drgnięcia ucha. Nic jednak nie widziałem. Ale uczucie stawało się coraz silniejsze. Pochodziło z mojej strony, z samego krańca mojego pola widzenia. Trzymałem głowę nieruchomo, oddychałem powoli i równomiernie, ale moje oczy skierowały się w prawo. I wtedy to zobaczyłem. Tylko przez ułamek sekundy. Była to wysoka, falująca postać przypominająca słup gorącego powietrza. Miała kształt mężczyzny, smukłego i szczupłego i wisiała do góry nogami na grubej, wysokiej gałęzi jodły, a jej sylwetka była niewyraźna i migotliwa.
W momencie, gdy mój mózg zarejestrował ten niemożliwy wręcz obraz, odwróciłem głowę, aby spojrzeć bezpośrednio na to coś. I nic tam nie było. Tylko gałąź drzewa pusta na tle nieba. Las był spokojny. Uczucie bycia obserwowanym zniknęło. Siedziałem tam. Serce waliło mi o żebra, czułem okropną suchość w ustach. Powiedziałem sobie, że jestem przemęczony, że samotność mi doskwiera. Widziałem rzeczy, których nie było. To była gra światła, wytwór wyobraźni pozbawionej snu. Zabrałem mój sprzęt, będąc zdenerwowanym, i wróciłem do samochodu. Potrzebowałem przerwy. Musiałem zobaczyć innych ludzi. Pojechałem do najbliższej stacji strażników leśnych, rustykalnej chatki, która służyła jako centrum administracyjne parku. Na służbie było dwóch strażników. Starszy, siwy mężczyzna o miłej, zmęczonej twarzy i młodsza kobieta. Porozmawiałem z nimi chwilę, kupiłem nową mapę, której nie potrzebowałem, a potem, starając się brzmieć swobodnie, zadałem pytanie. Hej, to zabrzmi dziwnie, zacząłem. Ale czy widzieliście kiedyś dziwne rzeczy w głębi lasu? Na przykład złudzenia optyczne. Starszy strażnik podniósł wzrok z nad dokumentów. Wymienił spojrzenie z młodszą strażniczką. Było to krótkie, znaczące spojrzenie, ale wystarczyło. O jakich złudzeniach optycznych mówimy? Zapytał niskim, spokojnym głosem. Czułem się jak idiota, ale kontynuowałem. Na przykład kształt, wysoki, migoczący kształt. Człowieka wiszącego do góry nogami na drzewie. Widzi się go tylko kątem oka. Przyjazna mina młodszej strażniczki pociemniała. Starszy tylko westchnął długo i zmęczonym głosem, odchylając się na krześle, powiedział: No to człowiek wiszący do góry nogami. Powiedział bez krzty żartu lub zawahania. Tak, widzieliśmy go. Większość ludzi, którzy spędzają tu dużo czasu, widziało go. Przepłynęła przeze mnie fala zimnej ulgi, po której natychmiast nastąpiła fala jeszcze zimniejszego przerażenia. Nie byłem szalony, ale to oznaczało, że ta rzecz jest prawdziwa. Czym to coś jest? Zapytałem szeptem. Nie mam pojęcia, odpowiedział, potrząsając głową. Nie, że nie chcę powiedzieć, to po prostu element krajobrazu, jak sądzę, dziwne lokalne zjawisko. Coś jak anomalia magnetyczna lub dziwna mgła. Ale co on w takim razie robi? Nic, odpowiedział, pochylając się do przodu i patrząc na mnie poważnym ojcowskim wzrokiem.
Nie robi absolutnie nic. O ile ty też nic nie robisz. To jest jedyna zasada, synku. Widzisz go kątem oka? Patrz przed siebie. Czujesz, że cię obserwuje? Udawaj, że tego nie zauważasz. Nie zwracaj na niego uwagi. Nie wchodź z nim w interakcję. I na pewno nie szukaj go. To coś, co powinno się zobaczyć tylko przez przypadek. Jeśli zaczniesz to robić celowo, to wpadniesz w kłopoty. Kłopoty? Zapytałem. Jakie kłopoty? Nie wiemy. Wtrąciła się młodsza strażniczka, a jej głos brzmiał napięto. Nikt nigdy nie był na tyle głupi, żeby się o tym przekonać. To po prostu powszechnie znana rzecz. Profesjonalna uprzejmość wśród tych z nas, którzy tu pracują. Zostawiasz go w spokoju, a on zostawia w spokoju ciebie. Opuściłem stację strażników z głową pełną myśli. Ich ostrzeżenie było surowe i kategoryczne. Ale dali mi też coś innego. Potwierdzenie. I nazwę. Człowiek do góry nogami. A plama na tym zdjęciu to był pionowy kształt światła. Kształt przypominający wiszącego człowieka. To był on. Mój aparat mógł go zobaczyć, nawet gdy ja nie byłem w stanie. I tu popełniłem fatalny błąd. Bardzo fatalny, arogancki wręcz błąd. Jestem fotografem. Całe moje życie, cały mój cel polega na tym, żeby widzieć rzeczy i je uchwycić. Powiedzenie mi, że tam coś jest, prawdziwe, obserwowalne zjawisko, które mam zignorować, było dla mnie jak anatema. To było wyzwanie, któremu nie mogłem się oprzeć, a ostrzeżenia strażników były tylko prowokacją. Wróciłem do lasu, ale tym razem polowałem na niego. Cała moja metodologia uległa zmianie. Znajdowałem miejsce i czekałem nie na pojawienie się zwierzęcia, ale na to znajome, mrowiące uczucie w skórze. W momencie, gdy je czułem, nie ruszałem głową. Patrzyłem przed siebie, ale podnosiłem aparat, kierując obiektyw nie na to, na co patrzyłem, ale na obrzeża. W miejsce, w którym czułem jego obecność i robiłem zdjęcie. Pierwsze zdjęcia były przerażające. Pionowa smuga po prostu się powiększała. Była to jasna, paląca smuga prześwietlonego białego światła, ostra i wyraźna. Wyglądała jak rana w strukturze zdjęcia. Rozdarcie, przez które wylewało się sterylne, pozbawione cech światło. Z każdym zdjęciem, które robiłem, smuga stawała się szersza, jaśniejsza, bardziej agresywna. To było tak, jakbym ją irytował, a ona krzyczała na mnie przez mój własny aparat.
Stałem się przez nią opętany. Przestałem normalnie jeść, prawie nie sypiałem. Napędzała mnie maniakalna, obsesyjna energia. Wypełniałem kartę pamięci po karcie pamięci tymi niemożliwymi obrazami. Stworzenie było zawsze tam, na skraju mojego pola widzenia, migocząca, falująca obietnica. A ja nadal fotografowałem, próbując uzyskać wyraźniejszy obraz, próbując przekształcić to oślepiające białe światło w rozpoznawalną formę. Wtedy mój aparat się zepsuł. Byłem w głębokim, porośniętym mchem kanionie, a uczucie bycia obserwowanym było namacalne. Odczuwałem ciężki nacisk po prawej stronie. Podniosłem aparat, skierowałem go w stronę obrzeża i nacisnąłem spust migawki. Obraz, który pojawił się na małym ekranie LCD, był czysto oślepiająco biały. Całkowicie puste kadry. Próbowałem ponownie. Znów biały. Skierowałem aparat na własne stopy. Przerażająca biel. On go zepsuł, a dokładnie wypełnił go. Mój aparat mógł teraz widzieć tylko oślepiające, pozbawione cech charakterystycznych światło jego obecności. Był bezużyteczny. Każda rozsądna osoba zatrzymałaby się w tym momencie. Wzięłaby sobie do serca ostrzeżenie strażników i uciekła stamtąd. Ale ja nie byłem już rozsądny. Moja obsesja spaliła mój rozsądek. Utrata aparatu była dla mnie tylko wyzwaniem i teraz musiałem polegać na własnych oczach. Kontynuowałem polowanie. Chodziłem po lesie, aż poczułem znajomą obecność. Wtedy zatrzymywałem się i próbowałem go zobaczyć. Trzymałem głowę skierowaną do przodu, ale wytężałem wzrok w bok, próbując rozróżnić migoczący, falujący kształt w moim polu widzenia. Próbowałem go zatrzymać, skupić się na nim, zmusić go do wyostrzenia. I wtedy plama przeniosła się z moich zdjęć do mojego własnego oka. Zaczęło się od małej, ledwo zauważalnej plamki w prawym kąciku oka. Niewielka, półprzezroczysta smuga. Założyłem, że to zmęczenie oczu, lecz smuga nie znikała. I za każdym razem, gdy wyruszałem na jedno z moich polowań, za każdym razem, gdy próbowałem zmusić oczy, by dostrzegły to stworzenie, plama stawała się coraz większa, nieco bardziej nieprzezroczysta.
Z przezroczystej plamki zmieniła się w mleczną, białą mgłę. Byłem w lesie, próbując skupić wzrok na migoczącym kształcie wiszącym na odległej gałęzi, a kiedy się wysilałem, widziałem, jak biała mgła w moim oku fizycznie się rozszerza, niemalże rozprzestrzeniając się jak kropla mleka w wodzie. I w końcu zrozumiałem. Z tak głęboką i przerażającą jasnością, że poczułem się, jakbym otrzymał fizyczny cios. Zrozumiałem, co się dzieje. Nie można go było zobaczyć bezpośrednio. Jego natura polegała na tym, że istniał na granicy percepcji. Próbując zmusić go do pojawienia się w centrum, próbując uchwycić go najpierw aparatem, a potem własnymi oczami, naruszyłem podstawową zasadę jego istnienia. A on z tym skutecznie walczył. Usunął tę część mojego wzroku, której używałem, aby go zobaczyć. Był martwym punktem. Żywy, drapieżny martwy punkt i rósł, żywiąc się moim wzrokiem. Ogarnęła mnie panika, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Był to strach człowieka, który zdał sobie sprawę, że broń, z której strzela, była zasilana jego własną krwią. Byłem głęboko w odległej dziczy i powoli i systematycznie traciłem wzrok. Uciekłem. Była to niezdarna, potykająca się, paniczna wręcz ucieczka. Potykałem się o korzenie, których nie widziałem. Rozbijałem o gałęzie, które pojawiały się znikąd. Biała mgła w kąciku mojego oka pulsowała i wirowała wraz z każdym szaleńczym uderzeniem mojego serca. Wreszcie dotarłem do mojej ciężarówki z ciałem pokrytym siniakami i zadrapaniami, a umysłem w kompletnej rozsypce. Wyjechałem z tego lasu i nie wróciłem już tam. To było 2 miesiące temu. Biała plama w moim polu widzenia nie zniknęła. Byłem u 3 różnych okulistów i neurologa. Przeprowadzili wszystkie możliwe badania. Powiedzieli mi, że moje oczy są całkowicie zdrowe. Nie ma w nich absolutnie nic złego fizycznie. Uważają, że przechodzę złożony epizod psychologiczny wywołany stresem i samotnością. Wiedziałem, że to nie będzie takie proste. Myślałem, że połączenie wynikało z tych zdjęć. Myślałem, że one były kotwicą. W zeszłym tygodniu rozpaliłem więc ognisko w moim ogrodzie. Wziąłem wszystkie karty pamięci, wszystkie dyski twarde, wszystkie wydruki białych kresek, jakie miałem i po prostu je spaliłem. Patrzyłem, aż pozostała tylko sterta stopionego plastiku i szarego popiołu. Poczułem ulgę. Można powiedzieć, że był to pewien rodzaj egzorcyzmu.
Jednak nie zadziałało. On nie jest już tylko w lesie. Poszedł ze mną do domu. Jest tu ze mną, kiedy to piszę. Nie w pokoju, nie w domu. Jest w kąciku mojego oka. Siedzę tutaj na kanapie i czuję to stare, znajome, kłujące uczucie. I wiem, jeżeli pozwolę, by moje skupienie osłabło, zobaczę go. Wysoki, chwiejny, odwrócony kształt, migoczący na samym skraju mojego pola widzenia. Czasami jest w rogu pokoju. Czasami, kiedy jestem na zewnątrz, wisi na słupie wysokiego napięcia. Zawsze tam jest. Cichy, stały, obserwujący mnie towarzysz. Strażnicy mieli rację. Jedyną zasadą jest ignorowanie go. I teraz takie jest moje życie. Żyję w stanie stałego, ciągłego, czujnego zaprzeczenia. Nigdy nie mogę zbyt szybko odwrócić głowy. Nigdy nie mogę pozwolić, by moje oczy błądziły bez celu. Muszę świadomie, aktywnie nie widzieć. Nie widzieć tego, co zawsze jest obecne. Ponieważ wiem, że jeżeli spróbuję na niego spojrzeć, jeżeli ulegnę pierwotnej potrzebie zmierzenia się z tym, co mnie obserwuje, biała mgła w moich oczach wzrośnie. A nie zostało mi już wiele z mojego wzroku. Oto jest moje ostrzeżenie. Jeżeli kiedykolwiek znajdziesz się w głębokich, cichych zakątkach świata i poczujesz mrowienie na karku, a na skraju pola widzenia dostrzeżesz coś niezwykłego, na litość boską uważaj, że tego nie widziałeś. Odwróć wzrok. Patrz przed siebie. Niektóre rzeczy nie powinny być widziane, a one zrobią wszystko, abyś ich nie zauważył. Cześć. Dziękuję za wysłuchanie mojego materiału. Jeżeli pasta się spodobała, możesz zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Zachęcam również do wspierania mojego kanału. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnych opowieściach.